Kiedy mamy ograniczony budżet do około sześciuset czy ośmiuset złotych, a chcemy kupić sprzęt, który będzie spełniał nasze wysokie wymagania, to do wyboru mamy albo szukać nowych, najlepszych budżetowych kamer, lub zdecydować się na używany sprzęt z najwyższej półki, lecz starszej generacji. Który wybór będzie lepszy? Zapraszam do oglądania. W okolicach sześciuset czy ośmiuset złotych możemy kupić wiele nowych kamer różnych znanych firm, takich jak na przykład Lamax, Rollei, Akaso, Orllo czy Sjcam. Możemy też zajrzeć na AliExpress lub inne platformy i wybrać z ich oferty te trochę mniej znane. Te najlepsze zazwyczaj opierają się na procesorze I K V trzydzieści dziewięć w różnych wariantach oraz na jednej z kilku matryc Sony. Na potrzeby tego testu, jako reprezentatywny przykład, posłużę się kamerą, którą, e, znam, mam i testowałem, czyli bardzo dobrą Rollei Action Cam dziewięć S Plus, wyposażoną w matrycę Sony I M X trzysta siedemnaście. Alternatywą dla, e, nowych, bardzo dobrych, choć budżetowych kamer będą kamery używane, ale z najwyższej półki, choć starszej generacji. W cenie do ośmiuset złotych do wyboru będziemy mieli praktycznie dwóch renomowanych producentów, czyli kamerki GoPro z modelami pięć, sześć i siedem lub kamerę D J I Osmo Action pierwszej generacji. Zastanawiałem się, którą z tych kamer wybrać do porównania i zdecydowałem, że będzie to kamerka D J I Osmo Action. Zobaczmy zatem, jak się prezentują i co oferują nowe kamery budżetowe w stosunku do używanej Osmo Action. Jak widzimy wizualnie są do siebie bardzo podobne. Obie mają przedni wyświetlacz, solidną wodoodporną obudowę i sterowanie za pomocą dotykowego ekranu. Specyfikacje też mają bardzo zbliżone, oferując między innymi zapis cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę oraz stabilizację obrazu. No to czas i pora na porównanie jakości. Zobaczmy kilka porównawczych nagrań. Na początek cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Zobaczmy teraz cztery K i trzydzieści klatek na sekundę.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all All my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Dobra stabilizacja to niewątpliwie funkcja bardzo pożądana. A która z kamer mają lepszą?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost.
Dla wielu użytkowników dźwięk, jaki nagrywa kamera, ma bardzo duże znaczenie. Sprawdźmy teraz, jak wewnętrzne mikrofony sobie z nim radzą.
Nagranie w pomieszczeniu, próba mikrofonu jeden dwa jeden dwa trzy cztery, kamera Osmo Action pierwszej generacji oraz kamera Rollei dziewięć S plus. Pomieszczenie, czyli warunki takie sprzyjające do nagrywania głosu, nie ma żadnych zakłóceń. jeden dwa jeden dwa trzy cztery, kamerka Rollei dziewięć S plus oraz kamerka Osmo Action pierwszej generacji. A tutaj trochę wiatru mamy, takiego przyciągu, więc jest szansa, że będzie słychać tą wpływ redukcji szumu wiatru. W Rollei Action, Osmo Action yy, mamy włączoną, w Rollei nie mamy tego włączonego, bo w standardzie tego nie ma. A tutaj trochę wiatru mamy, takiego przyciągu, więc jest szansa, że będzie słychać tą wpływ redukcji szumu wiatru. W Rollei Action, Osmo Action yy, mamy włączoną, w Rollei nie mamy tego włączonego, bo w standardzie tego nie ma.
A teraz spójrzmy na timelapsy, hyperlapsy i nagrania w zwolnionym tempie.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear Hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Zobaczmy teraz, jak radzą sobie w nagraniach nocnych.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to And I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Przejdźmy teraz do podsumowania. Jak mogliśmy zobaczyć, to jakość obrazu w cztery K i sześćdziesiąt klatek na sekundę w kamerze Osmo Action jest wyraźnie lepsza. Ale nie ma co się dziwić, ponieważ możliwości techniczne kamery Rollei nie pozwalają na realną rozdzielczość cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę i jest ona interpolowana, jak zresztą w większości budżetowych kamer. Obraz w Osmo Action to realny, prawdziwy cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Co do nagrań w cztery K i trzydziestu klatkach na sekundę, to sytuacja jest już bardziej wyrównana, choć z wyraźnym wskazaniem na Osmo Action. Głównie za lepszą szczegółowość i taką czystość cyfrową sprawiającą, że nagrania z kamery D J I są po prostu ładniejsze, przyjemniejsze w odbiorze. Jak mogliśmy usłyszeć, nagrania lepiej brzmią z kamery Osmo Action, do której w razie potrzeby za pomocą adaptera możemy podpiąć zewnętrzny mikrofon. Rollei nie obsługuje mikrofonu zewnętrznego, ale trzeba przyznać, że do niektórych innych budżetowych kamer zewnętrzny mikrofon będziemy mogli podpiąć. Nagrania w czasie silniejszego wiatru to zdecydowana przewaga Osmo Action. Stabilizacja w obu kamerach działa bardzo dobrze, choć mają zdecydowanie odmienną charakterystykę. Stabilizacja w Rollei w spokojnych nagraniach działa bardzo sprawnie, ale wraz ze wzrostem dynamiki nagrań jej jakość mocno spada. Natomiast Osmo Action jest odwrotnie. W spokojnych nagraniach jest taka jakby bardziej pływająca i jej skuteczność wzrasta wraz ze zwiększającą się dynamiką nagrań. Ja pomimo, że więcej używam stabilizacji w mniej dynamicznych scenach, to wolę jednak działanie stabilizacji z Osmo Action. Timelapsy, hyperlapsy i nagrania w zwolnionym tempie to według mnie również zwycięstwo kamery Osmo Action. Kolejną przewagą kamery D J I to działanie korekcji dystorsji jednocześnie ze stabilizacją i to do maksymalnej rozdzielczości cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. W kamerach opartych na procesorach I K V trzydzieści dziewięć możemy wybrać tylko korekcję dystorsji albo stabilizację. Następna przewaga Osmo to tryb Pro i możliwość manualnej kontroli nad parametrami nagrywania oraz możliwość nagrywania w płaskim profilu D-Cinelike, który pozwoli na indywidualną korekcję kolorystyki. Zobaczmy jeszcze porównanie Osmo Action z innymi dwoma kamerami, a mianowicie Akaso V pięćdziesiąt Elite i Firefly osiem S E.
Kamery.
Osmo Action pierwszej generacji oraz Akaso V pięćdziesiąt Elite. Kamera V pięćdziesiąt Elite, którą cały czas można kupić jako nową, oparta o procesor iCatch V pięćdziesiąt. Kamery Osmo Action pierwszej generacji oraz Akaso V pięćdziesiąt Elite. Kamera V pięćdziesiąt Elite, którą cały czas można kupić jako nową, oparta o procesor iCatch V pięćdziesiąt. Akaso V pięćdziesiąt Elite, Osmo Action pierwszej generacji. E, sprawdzimy teraz stabilizację przy takim lekkim biegu. Akaso V pięćdziesiąt Elite, Osmo Action pierwszej generacji. E, sprawdzimy teraz stabilizację przy takim lekkim biegu. A teraz porównanie do kamerki Firefly osiem S E, niedawno testowanej, która jest cały czas oczywiście dostępna jako nowa. I tutaj nagrywamy w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt sześćdziesiąt klatek na sekundę, no ponieważ do takiej rozdzielczości jest dostępna stabilizacja w kamerze Firefly. Także jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery. Testujemy kamerkę Osmo Action pierwszej generacji. Porównujemy ją do kamerki Firefly osiem S E. Nagranie Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę z włączoną stabilizacją. Teraz troszkę przebiegniemy się. Także tak to wyglądało przy stabilizacji w szybszych, wymagających bardziej warunkach. Zobaczmy, jak ta szczegółowość będzie się nagrywała tych bezlistnych drzewek, krzaków.
A zatem, jaką kamerę kupić? Nową czy używaną? Dla mnie wybór jest oczywisty. Jeżeli chcemy zdecydowanie lepszej jakości nagrań i profunkcji, to da nam je używana topowa kamera starszej generacji. Jeżeli zaś ważniejsze jest to, aby był to sprzęt z gwarancją, to topowa budżetowa kamera będzie bardzo dobrym wyborem.
Dajcie znać w komentarzach, co wy byście wybrali, co dla was jest ważniejsze. Jeżeli macie pytania, to chętnie odpowiem. Już wkrótce nowe testy i recenzje. Jak się podobało, to poproszę łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.